Hmm, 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 hmm. Myślałam, że będzie okej, a jednak wszystko mi poszło źle. Nie było światła, nie było dnia, był tylko mrok i skała. Czasem chcę zła, czasem dobra, nie mam już pomysła, czy dobro i wszystko chcę. Jestem, nie wiem sama jaka, chyba jestem porówny i trzeba to. O, mam tę skałę i jedno tak, murę czasem prawdziwy tak. Nie chcę nic mówić, lecz trochę ucho zaczepia mnie. Dam sobie radę, nie mówcie nie, będę najlepsza, nie słucham się ciebie. Jestem tu tylko, by pomóc wam. Nie chcę, proszę, proszę was. Zaczepia mnie już troszkę to ucho, lecz mam inny pomysł na słuch. Czy dasz tą orkiestrę, która gra teraz? Lecz jeszcze dziś miałam w planach na jedną rzecz. Nie wiem, czy dobro, czy może złą, lecz chcę być jedną z was, z was. Ja. Czy znowu uda mi się tak? Nie mam pomysłu już na dziś. Uda się, a może nie. Myślałaś kiedyś o przemianie? Chcę tylko światła i nie dam cię. Że będzie okej, a jednak wszystko mi poszło źle. Nie było światła, nie było dnia, był tylko mrok i skała. Czasem chcę zła, czasem dobra, nie mam już pomysła, czy dobro i wszystko chcę. Jestem, nie wiem sama jaka, chyba jestem porówny i trzeba to. O, mam tę skałę i jedno tak, murę czasem prawdziwy tak. Nie chcę nic mówić, lecz